Na niewielkiej farmie wśród wiosennych wzgórz stodoła stoi oraz dom.
W stodole mieszka mały, sprytny traktorek nasz, co nosi wdzięczne imię Tom. O traktor Tom, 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 ma humor, gdy pracuje. O traktor Tom, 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 on nigdy, on nigdy się nie psuje.
Siła kwiatów. To był słoneczny letni dzień na farmie Wiosenne Wzgórza. Ula szykowała swój ogród do corocznego konkursu ogrodów urządzanego w Buckton.
Mam już wszystko zaplanowane. W tym roku muszę wygrać konkurs. Wiem, że jest dużo do zrobienia, ale nie martw się. Zaraz przyjdzie Mateusz i nam pomoże.
Masz rację. Czas już zmienić olej. Najpierw spuścimy ten stary, przepracowany i brudny. A potem nalejemy kilka litrów nowego. To potrwa kilka minut, a później pojedziemy pomóc Uli w ogrodzie. No dobrze, zobaczmy. Trzeba odkręcić tę śrubę. Nie, <laughs> oczywiście, że nie. Trzeba odkręcić tę. Co ja opowiadam? Przecież tę muszę odkręcić. A! Żaden problem. Drobny techniczny błąd.
Tymczasem Ula i Tom rozpoczęli urządzanie ogrodu. Zajęci pracą nie zauważyli, że mieszkańcy farmy obserwują ich działania. Nawet maluszek i kombajnik. Ale nie chcieli tylko przyglądać się, postanowili urządzić własne ogródki. Tymczasem Mateusz oczyścił miskę olejową i wlał do silnika Stara nowy olej.
W porządku, kolego. Już skończyłem.
Wyglądało na to, że ogród Uli naprawdę zwycięży w konkursie.
Całkiem nieźle. Chociaż to nie wypada chwalić samej siebie. Dobrze, zobaczmy, co jeszcze zrobimy. Och, popatrz, zapomnieliśmy o dużych doniczkach. Na pewno stoją w stodole. Możesz przywieźć? Tylko pośpiesz się.
Tom ruszył po doniczki i po drodze zobaczył, jak wyglądają ogródki mieszkańców farmy. Reksia wykopała stare kości i posadziła je jak kwiaty.
Kombajnik i maluszek zrobili rabatki z części zamiennych. A Grzywka ma swój marchewkowy ogródek. Nawet owce zrobiły ogród, sadząc barwne kwiaty z kłębków wełny.
O, jesteś już, Tom. Co o tym myślisz? Nie było ci lekko z tymi donicami. Zastanawiam się, gdzie jest Mateusz. Mateusz? Ach, to ty, mamo! Ojej, ale wszystko w porządku? Dobrze, przyjadę tak szybko, jak to możliwe. Mój tato miał wypadek. Mówi, że nic poważnego, ale muszę sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Niestety nie mogę teraz zajmować się ogrodem. Jeśli zobaczysz Mateusza, powiedz mu, co się stało, dobrze?
Cześć, Tom. Jest Ula. Przyjechałem pomóc jej w ogrodzie. Jej tato miał wypadek? A to nieszczęście. Chyba nic groźnego. Musiała zostawić swój ogród. A tak bardzo chciała wygrać w tym roku. Powiedz, co możemy zrobić? Co mówisz, Tom? Moglibyśmy dokończyć pracę? Masz rację, właściwie wszystko zrobiła. A to, czego nie zdążyła, jest na planie. Jasne, na co jeszcze czekamy? Bierzmy się do roboty.
Mateusz, Star i Tom naprawdę ciężko pracowali, ale wkrótce ogród Uli był prawie skończony.
Już prawie wszystko zrobione, Tom. Zostało tylko ułożenie ścieżki.
Ale wtedy...
Halo?
Cześć, Mateusz, to ja. Przepraszam cię, że nie mogę być w ogrodzie.
Nie ma sprawy. Twój tato czuje się dobrze?
No pewnie. Mama jak zawsze panikuje. To nic poważnego. Wybacz, Mateuszu, niepotrzebnie jechałeś do mnie.
Ależ nie. Co nieco zrobiliśmy z Tomem, prawda, Tom?
To dobrze. Wiesz, jestem już w drodze. Zaraz się zobaczymy.
W porządku, do zobaczenia. Ojej, Ula już jedzie, a my nie skończyliśmy. Co mamy teraz zrobić?
Zastanawiał się nad tym Star i zastanawiał się Mateusz. A Ula była coraz bliżej domu. A wtedy...
Wspaniały pomysł. Ty wyjedziesz przywitać Ulę i zatrzymasz ją, a my skończymy pracę w ogrodzie.
Cześć, Tom. Co jest? Wszystko w porządku? Wyjechałeś, żeby mnie przywitać? To miłe, ale przecież wiesz, że nie było mnie w domu tylko kilka godzin. Och, naprawdę chciałbyś mi coś pokazać? No dobrze, możemy jechać. Wspaniale, Reksiu. To jest prawie dzieło sztuki. Gratuluję ci, Reksiu. Bardzo oryginalne. Fantastycznie, kombajniku. Bardzo rzadki gatunek kwiatów. A niektóre już nawet rozkwitły. Czy sam to zrobiłeś? No oczywiście, pomagałeś mu, maluszku. Wyglądają cudownie.
Tymczasem Mateusz i Star kończyli układanie alejki.
Nareszcie skończyliśmy. Zaczekaj. Mamy jeszcze pustą doniczkę. I bardzo dobrze, bo został nam jeszcze jeden kwiatek.
To jest prześliczne grzywko. Nie boisz się, że ktoś ci zje te marchewki?
Ale najbardziej podobał się Uli ogród owiec.
To niewiarygodne, co można zrobić z kłębków zwykłej wełny. Ten ogród naprawdę jest fantastyczny. Muszę jeszcze skończyć swój ogródek. Tak chciałabym wygrać konkurs. Co mówisz? Mateusz ma jakąś niespodziankę? Świetnie, lubię niespodzianki.
Oho, w ostatniej chwili.
Cześć, Mateusz. Podobno masz dla mnie jakąś niespodziankę.
Tak jest, zasłoń oczy. Dobrze, już możesz odsłonić.
Och, Mateuszu, jesteś cudowny. Taki ogród musi zwyciężyć w konkursie.
Nie dziękuj mnie, podziękuj Tomowi. To był jego pomysł.
Jesteś cudowny. Co ja bym bez ciebie zrobiła? Ogród jest prześliczny.
Sędziowie konkursu też stwierdzili, że ogród jest najładniejszy.